Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Bolver100 i zaczynam nasz kolejny odcinek Zagrajmy w Dragon Age Początek. Jesteśmy u Arla Emona. Już zastanawiam się, co to było napisane. Zagadajmy najpierw.
Dawno tu nie byłem. Przemeblowali jadalnię. Proszę bardzo, pytaj.
Mam kilka pytań.
Oczywiście.
Nieważne, bo to jest tylko templariusze. To już, o tym my sobie już gadaliśmy. Zobaczmy, gdzie jest ona. Może tu jest ta pipa? Nie, to jest sypialnia go. Rory, o, jest tutaj.
Cieszę się, że udało ci się bezpiecznie uciec. Podobno śmierć Hoła już przyniosła miastu wiele radości.
Może jeszcze raz opowiedz mi o skarbcu.
Znajduje się w dzielnicy handlowej, w północnej uliczce za karczmą pod nienażartym szlachcicem. Narysuję ci kod, który pozwoli ci pokonać zamek. Ze środka możesz wybrać, co tylko zechcesz. To zapasy, które strażnicy od stuleci gromadzili do obrony Denerim.
Czy dobrze znaleźć?
Razem przechodziliśmy dołączenie tak dawno, że nie pamiętam dokładnie kiedy. Był wtedy taki sam, twardy jak kamień i równie siwy. Chyba wcześniej od reszty z nas zrozumiał, jak paskudną decyzją jest poświęcenie garstki, by ocalić ogół. Zawsze miał jednak słabość do swych rekrutów. Tylko w ten sposób okazywał serce. Cóż, chętnie powiem ci, co wiem, lecz mam wrażenie, że sam nauczyłeś się tego, co naprawdę ważne. Bądź wierny swym ideałom, chroń ludzi przed ich własną ignorancją i zachowaj lojalność wobec swych braci, nawet w obliczu wspólnej śmierci. Ciężko powiedzieć. Dokładne rejestry prowadzi jedynie forteca w Weisshaupt, lecz z pewnością jest ich kilka tuzinów czy setek w każdym z narodów Thedas. W Anderfels jest ich ponad 1000. Można by przypuszczać, że arcydemon specjalnie wybrał Ferelden, wiedząc, jak jest bezbronny.
Wyproszę.
Tylko raz i wolę tam nie wracać. To dalekie miejsce, chłopcze, i bardzo obce. Tamtejsi strażnicy walczą z pomiotami jak ty i ja, lecz kształtuje ich miejscowa zima i las. To oziębła grupa i nie zależy im na losie reszty świata tak, jak powinno. Władza królewska jest słaba i wielu Anderfelczyków pragnie rządów straży. Ciężko mi to mówić, ale niektórym z nich chyba to się podoba.
Jak powstała straż?
Było to jakieś 12 wieków temu i nikt nie zna szczegółów oprócz tego, że założyła ją grupa anderfelskich żołnierzy. Podobno wypowiedzieli służbę swemu królowi, uważając walkę z plagą za ważniejszą i sami udali się aż do Tewinteru. Oni jako pierwsi wytropili arcydemona Dumata. I to oni go zabili, choć żaden z nich nie przetrwał tej bitwy. Lecz wtedy mieli już swych zwolenników, którzy założyli właściwe bractwo i zostali uznani w Thedas.
Dlaczego od ostatniej plagi minęło tyle czasu?
Wiesz, arcydemony nie budzą się same z siebie. Aby jakiegoś znaleźć, pomioty ryją w ziemi, poszukując przez całe stulecia. A skoro nikt nimi nie dowodzi, to prowadzi je ślepy traf, a może instynkt. Nie dziwi mnie to, że przerwy między plagami trwają tak długo. Dziwię się, że w ogóle im się udaje. Przypuszczam jednak, że wzywają ich starzy bogowie i że to ten głos w mroku daje im siłę przez tyle pokoleń.
Chyba na tym skończymy.
Warto pamiętać, że to wszystko nie ma znaczenia. Gdy stawiasz czoła pomiotom, musisz tylko wiedzieć, że trzeba je powstrzymać za wszelką cenę.
Okej, porozmawialiśmy z nim, więc idziemy stąd. Anora.
Witaj ponownie, strażniku. To dobrze, że znów chcesz ze mną porozmawiać.
What the fuck?
Najpierw powiem tylko, że znałam twą rodzinę. Szczególnie Eleonora była mi bardzo bliska. A to, co zrobił Howe, jest niewybaczalne. Zasłużył na śmierć z twoich rąk. Powiem wprost. Widzę, że twój głos będzie bardzo ważny w nadchodzących dniach. To ciebie słucha Emon i ma ku temu powody. Należy powstrzymać mojego ojca, lecz po tym Ferelden będzie potrzebował władcy. Mojej kandydaturze przydałoby się twoje poparcie.
Chyba nie jestem tak ważny, jak sądzisz. Dlaczego miałbym cię poprzeć? To jesteś lepszą kandydatą od ojca? Nie zapędzajmy się za bardzo.
Miałbym cię poprzeć.
Od lat rządziłam tym królestwem jako królowa Cailana. Choć wszyscy banowie go uwielbiali, wiedzieli, jak się sprawy mają. Cailan był dobrym człowiekiem. Teraz jednak potrzebujemy nie dobrego człowieka, lecz dobrego władcy. Przysłałam tu Erlinę nie tylko dlatego, że potrzebuję pomocy, lecz dlatego, że dostrzegłam szansę. Dla nas obojga. Potrzebuję twojego poparcia, strażniku, a ty mojego.
Uważam, że jesteś lepszą, ale chyba nie jesteś.
Nie? Jesteś szarym strażnikiem i choć mój ojciec przedstawia się jako jedyny, który może uratować kraj przed plagą, nie ma racji. Po drugie, ocaliłeś Arla Emona od intrygi, która niewątpliwie miała początki w chorym umyśle Hoła. Ludzie tego nie zapomną. Jesteś silny i kompetentny. No i znajdujesz się we właściwym miejscu o odpowiedniej porze. Jeżeli dobrze to wykorzystasz, możesz z tym zajść daleko.
Nie zapędzajmy się za bardzo.
Zgadzam się, że trzeba wiele zrobić przed zjazdem. Lecz czy nie sądzisz, że należy sporządzić plany na później? Ja tak.
Proponuję, uważam, że jesteś lepszym kandydatem od Alistaira?
Nie zgadzasz się ze mną? Też należysz do Szarej Straży. Co sądzisz o jego zdolnościach do rządzenia, pomijając chęci?
Że nie jest najlepszym kandydatem, potrzeba nie tylko ambicji, żeby być dobrym władcą. Wszyscy robimy to, co musimy, prawie mówiąc, zapomniałem uzyskałem.
Alistair wygląda na miłego, dobrego człowieka i dość potulnego. To cechy godne uznania, choć nie u króla. Wydaje się również być dobrym szarym strażnikiem. Dlatego właśnie powinien takim pozostać i przysłużyć się królestwu w walce z pomiotami.
I jednocześnie znakomity wojownik. Dla mnie brzmi nieźle. Skąd ty o nim wiesz? Po prostu pragniesz tronu dla siebie.
Ferelden potrzebuje zdecydowanego, doświadczonego władcy, który poprowadzi go przez plagę. Alistair taki nie jest. Powtórzę więc. Chętnie przyjmę twoje poparcie dla mojej władzy.
Dość już mam tej rozmowy.
Nie ma więc miejsca na dyskusję. Twoja lojalność wobec Alistaira jest godna podziwu, choć źle ulokowana. Jeżeli zmienisz zdanie, przyjdź do mnie. Chcę tylko porozmawiać.
Okej, idziemy teraz do... Z powrotem. Menda, myślę, że poprawiam. Wcześniej ją poprawiłem i nawet zostałem hajtnięty z nią, ale nie teraz.
Strażniku, daj mi znać, jeśli będę mógł ci w czymś pomóc. Mamy wiele do zrobienia i bardzo mało czasu. Musimy
Okej, przerwałem tą rozmowę. Nawet nie chcę się już gadać.
Przepraszam, królowa pani wezwała mnie, bym zajęła się jej ineksprymablami.
Jesteś trenerem, czy nie spotkałem.
Niezbyt długo. W zasadzie to tylko... Pani, czy mam to wywietrzyć? Ma swoją własną służącą. Przepraszam najmocniej, panie, ale jeśli gospodyni zobaczy, że tak tu stoję, urwie mi głowę. Miłego dnia.
Okej.
Nie możemy przez cały dzień wałęsać się po domu. Jest tutaj jej...
Okej, wyłazimy stąd.
Zrobię to.
Bierzemy ludzi. Czyli tak. Ona, ona i Alistair.
Tak. W rzeczy samej.
Tak.
Aha. Alistair mi najbardziej się przyda. Huh. Gorąco jak w piekarniku, ludzie, naprawdę gorąco jak w piekarniku. Jest taka pogoda, że no ciężko wytrzymać. A jeszcze nagrywam i można powiedzieć, że jest za 5 dwunasta w nocy, więc ho, nieźle co nie? No o tej porze najlepiej nagrywać, bo wtedy jest cisza, spokój, nikt nie przeszkadza. No to są plusy oczywiście, to są plusy i minusy też. Minusy są też, że później trzeba to wszystko zrenderować i no niekiedy jak mamy oczywiście chęci, to jeszcze renderuję tego samego od razu po tym wszystkim, jak nagram ten odcinek. To go zrenderuję, ale niekiedy nie mam na to czasu w ogóle, więc no tu jest ten feller, no to zależy od tego, jaka jest sytuacja. Okej. Jak pamiętamy, coś powiedział nam, że za magazynem i tak dalej. Zobaczmy, gdzie jest magazyn. Cuda Thedas. Pewnie tu jest, czyli tutaj musimy pójść.
Wytwory krasnoludzkiego rzemiosła.
Wspaniałe wytwory krasnoludzkiego rzemiosła. Magazyn. Jak pamiętacie, w magazynie on powiedział, że to jest... O, ho, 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 ho. Posuń dupę. Buty.
Zaczynam.
Tarcza Duncan. What?
Mapa. Lodowa.
Zaczynam!
Kufer, kufer.
Tak uczynię.
Okej, to wszystko, co mogliśmy tutaj zdobyć. Wyłazimy. Aha, wczytaj się. 0, 2. FPS-a. Straż miejska.
To, co najgorsze, zostało już uprzątnięte. Jeśli się tam wybierasz, miej się na baczności. Obcowisko to pełna pasożytów, ropiejąca rana. I to jak
Okej, obcowisko.
jest tak.
Tamten dalej chce gadać. <laughs> Obcowisko. Po obcowisku powinno mi tam liknąć się, że mogę wreszcie ten quest zaliczyć. To już my zrobiliśmy wcześniej, zostało nam tylko te dwa i tutaj myślę, że tutaj będzie coś też. Tam było coś, jak pamiętacie. Pamiętacie chyba. Było tam przejście, tylko nie dało się przejść. No. No. Wczytasz się mi? To długo mi wczytuje, a widzę, która jest godzina i z chęcią bym zakończył już zaraz odcinek. No. Maksimum jeszcze 5 minut mogę sobie chyba ponagrać. Elfie obcowisko. Kultura obcowisk. Okej, to tyle, spoko.
Zmiataj stąd. Zmiataj stąd.
A tam nie mogę dostać się. Wait a second, wait a second, no muszę. A nie, to jest tamto. Okej.
Potrzebujesz czegoś?
Mam dla ciebie list od nieregularnych Blackstone'a.
Lepiej chyba ponieść szlachetną śmierć w walce z plagą, niż tkwić dalej w tym brudzie. Oby tylko dobrze płacili.
Okej, mamy kolejnego zaliczonego.
Właściwie to dlaczego elfy pozwalają spędzać się w to ohydne miejsce?
No, dobre pytanie, powiem ci. Chory elf.
Kto idzie? <coughs> Nic nie widzę.
Aha. No róż dupę, no jasny gwint. Jasny, no Jezus Maria. Beczka.
A!
O co poszło?
Wiedziałem, że nie powinienem był skręcać w tę ulicę. Cholerne ostrouchy. Dasz srebrnika weteranowi wojennemu?
No, mamy nadzieję, że nie będziesz już musiał kasować.
Niechaj ci Andrasta pobłogosławi, panie. Nigdy nie zapomnę twej twarzy, nie ma mowy.
Okej. Tu jest ktoś. Soris.
To ty! Wejdź! Wcześniej ci nie podziękowałem, prawda? Chciałbym móc ci coś dać, ale wszystko, co posiadałem, zabrali szabrownicy. Nie, żebym miał przedtem cokolwiek wartościowego.
Co się tu dzieje? Nie potrzebuję.
Mówią, że to zaraza. Od kiedy wróciłem, widziałem kilku chorych, ale nie wiem, jak poważna jest sytuacja. Są tutaj magowie z Tevinter. Pomagają z nią walczyć. Ale poza tym dzieje się tu jeszcze coś dziwnego. Moja kuzynka Shiani będzie ci mogła powiedzieć coś więcej na ten temat. Nie da się jej przegapić. Po prostu wypatruj najbardziej zagniewanej kobiety w całym obcowisku.
Czy ta magiczna terapia działa? Magiczna obecnej magii.
Chyba tak. W przeciwnym razie byliby tu templariusze.
Czy ta magia...
Nie wiem. W końcu pewność można mieć tylko wtedy, jeśli nie zadziała. A nikt nie chce tego dokładnie sprawdzić.
Magiczna obecnej magii? Dlaczego?
Z powodu wojny domowej i wydarzeń w Ostagarze miasto nie ma dość żołnierzy, żeby odizolować obcowisko. A poza elfami i uchodźcami nikt jeszcze nie zachorował. Jestem pewien, że jeśli zaraza dotknie kogoś ważnego, puszczą obcowisko z dymem. Wygląda na to, że zaraza uderzyła z dużą siłą. Widziałem kilkoro chorych, ale zanim tu dotarłem, sytuacja wyglądała na opanowaną. Są tutaj magowie z Tevinter. Pomagają z nią walczyć. Ale poza tym moja kuzynka Shiani będzie ci mogła powiedzieć coś więcej na ten temat. Nie da się jej przegapić.
Okej.
Ja wiem, że dużo już dla mnie zrobiłeś, ale muszę zapytać.
No.
Czy możesz porozmawiać z Shiani? Proszę, ja nie mam pojęcia, co się tutaj dzieje, ale czuję, że wplątała się w coś, co ją przerosło.
Zobaczcie, co się...
Naprawdę? Nie wiem, co powiedzieć. Dziękuję. Niech ci Stwórca błogosławi.
No spoko, spoko, nie ma co się martwić.
Tak uczynię.
Okej, wyłaźmy i zobaczymy mały myk. Czy będzie ich więcej? Ja, więcej już jest ich.
Dobrze móc cię znów widzieć, przyjacielu. Wcześniej byłeś dla mnie taki hojny, a to są inni weterani.
Jestem sierotą!
I <laughs> sierota. Proszę, panie, możesz dać nam kilka monet?
Dajcie sobie, dam ci na koniec.
Jesteś zanadto uprzejmy. Zanadto uprzejmy.
Niechaj Stwórca macie w swojej opiece!
Obyś żył jak najdłużej, panie.
Tak. Jak widzimy, noszące obowiązkowo uzbrojone elfy
Jak zechcesz.
posiadające miecze od nich zginą. Wow. Czekaj pies. Warczy.
To ci dopiero drzewo. Ciekawe, czy dzieci mogą się na nie wspinać.
Jezus Maria, no to ci drzewo, to ci drzewko. Wątpię, żeby się dało im wspiąć na takie coś. Okej, zacznijmy tą babkę. Amrocze. Dom Waylona.
Zrobię to.
Oriana, czy jak mu tam to jest zwie się. Elficka strzała. Nie, to nie. Elficka strzała. Okej. Wyłazimy stąd. Zobaczymy, czy będzie jeszcze i więcej. Tak zaraz zakończę odcinek. O, patrzcie. Ich jeszcze więcej jest. Lecimy znów.
Oto on! No, nie tłoczyć się! Dajcie zacnemu panu odetchnąć. W obcowisku jest wielu nieszczęśników, panie. Wielu weteranów, wiele sierot i wiele smutnych opowieści.
A ja nadal nie mam rodziców!
Tak, panie. A biedny Oli nadal nie ma rodziców. Będziemy wdzięczni za wszelką pomoc.
Zastraszenie się że lepiej. Jesteś z żebrakami.
Po zamieszkach wiele osób zostało bez dachu nad głową, panie. Nie mamy grosza przy duszy.
Jesteś tu dla nas jak bohater, zacny panie. Zanim się zjawiłeś, przez tydzień nie mieliśmy z Olim nic w ustach.
Nawet ten kolega w eleganckim stroju?
Ja go znalazłem?
Ty nie jesteś prawdziwym żebrakiem.
Słyszałem po prostu, że można tu dostać parę monet.
<laughs>
Wszyscy tutaj, poza tym, którego słusznie wskazałeś, wszyscy jesteśmy nieszczęśnikami.
Najlepiej.
Ha, ha, ha. Hurra! Hurra na cześć bohatera Denerim!
Wszyscy będziemy dziś wieczór jeść.
Okej, ja tutaj zakończę odcinek. What the fuck?
Czy ślub niczego was nie nauczył? Nikt nie przyjdzie nam z pomocą. Musimy poradzić sobie sami.
Okej, ja tutaj zakończę odcinek, jak już powiedziałem, więc komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!